Witajcie. Dzisiaj taki filmik postanowiłem zrobić o tym, jak nie stracić tego czasu, żebyście wykorzystywali ten czas, kiedy jesteście za granicą, na maksa. Na 100% wykorzystajcie to, że jesteście tu i teraz. Jeżeli jeszcze nie jesteście, a będziecie, to też to posłuchajcie tego filmiku. Jest parę takich rzeczy, które warto sobie wziąć do siebie. Ludzie tutaj przyjeżdżający, często przyjeżdżają ludzie młodzi, 18-19 lat, zaraz po szkołach, chcą, nie wiem, wolności, chcą poczuć pieniądz, poczuć, jak to jest, że można sobie na wszystko pozwolić. Wszyscy mówią, że za granicą to się inaczej żyje, że za granicą możemy sobie pozwolić na więcej niż w Polsce. Może jest po części trochę prawdy, naprawdę zarobki tutaj są lepsze w przeliczeniu do tego, ile tu się wydaje, a ile się w Polsce wydaje, to naprawdę jest życie dużo łatwiejsze, bo idąc tutaj do sklepu za 50 euro możemy naprawdę sobie kupić i na obiad coś i praktycznie zrobić zakupy na cały tydzień. Jakiś chleb, jakąś wędlinę, kiełbasę, coś takiego. Więc za 50 euro, jeżeli ktoś naprawdę w miarę racjonalnie kupuje produkty, można sobie wyżyć. W Polsce, przeliczając 1 do 1 za 50 zł, no co możecie? No sami wiecie, teraz wchodzicie do sklepu 100 zł, to jest tak, nawet w Biedronce, która niby jest najtańszym supermarketem w Polsce, chociaż już teraz ranking spadł, ale przykład tylko taki podaję, że Biedronka niby taka tania, to sami wiecie, że stuwa to jest nic. Byłem ostatnio w Polsce, jeżdżę też do Polski, więc wiem, jak to wygląda. Więc dlatego dużo młodych ludzi kusi się na to, żeby przyjechać za granicę. Bardzo dużo ludzi do Holandii. Przede wszystkim dlatego, że jest tu taka wolność. Niestety ta wolność wiele osób gubi. Słuchajcie, gubi. Młodzi ludzie często dostają tygodniówki, więc przychodzi weekend, zaczynają się bawić, idą sobie do coffee shopu, idą sobie do baru, na imprezę jakąś, rozwalają w ciągu tego krótkiego weekendu pieniądze, na które ciężko pracowali cały tydzień i później w poniedziałek okazuje się, że mają te 50 euro, tak jak powiedziałem, i te 50 euro starcza im do następnego piątku, do następnej wypłaty. I to tak trwa w kółko i znam osobiście osoby, które nawet po 10 latach potrafią przyjechać do kraju i nie mają nawet na to, żeby kupić sobie paczkę papierosów. Chodzą i po prostu biorą od ludzi, bo nie mają naprawdę na takie rzeczy, więc Myśleli, że im się polepszy, a przyjeżdżają do kraju i wcale im się nie polepszyło, bo nie myślą o tym, że przyszłość, że wiek 60-70 lat to nie jest taka odległość. Ludziom się wydaje, że o, jeszcze tyle lat przede mną, a później nagle się budzimy, mamy 60 lat i puste kieszenie i co z tego garba się dorobimy, nic więcej. Więc warto po prostu nie marnować tego czasu i skupić się na tych pieniądzach, na tym, że no dobra, zabawa zabawą, ale nie musimy tego robić co tydzień, 3 dni i na maksa. Warto jest też pamiętać o tym, że nie mamy tylko domu i pracy. Słuchajcie, to też jest bardzo ważne. Ludzie po prostu jadą też na kontrakty. Znałem wielu takich, co jeździli po kontraktach, nie siedzieli na przykład w jednym miejscu, ale jechali na pół roku, na rok, na przykład do innego kraju, tak jak ja kiedyś jeździłem i oni widzieli tylko dom, pracę. Mieszkali na przykład w pięknej jakiejś miejscowości, na przykład, no, przykładowo, tak jak ja mieszkałem kiedyś, Dublin. Słuchajcie, Dublin jest naprawdę pięknym, pięknym miastem, bardzo dużym. Wszerz i wzdłuż zwiedziłem, bo nie zamierzałem siedzieć po prostu tylko i wyłącznie na pokoju i nic nie robić. Warto było właśnie obejrzeć, ale znam takich ludzi, którzy po prostu tam nic nie widzieli, znali po prostu jeszcze kierunek do sklepu, przepraszam, bo jeszcze do sklepu wiedzieli, gdzie iść i to wszystko. To daję przykład tylko taki Dublin, bo to akurat tyczy też wielu innych miast i krajów, gdzie warto jest po prostu obejrzeć, gdzie jesteśmy. Jeżeli nie chcecie już tak bardzo wydawać pieniędzy, weźcie tam autobus za 3 euro do centrum, żeby dojechać i sobie pozwiedzać. Nie musicie wydawać na restaurację, nie musicie wydawać na drogie ciuchy czy jakieś tam różne rzeczy. Możecie po prostu pochodzić, pozwiedzać, zrobić sobie parę zdjęć na pamiątkę i móc po prostu kiedyś w przyszłości przyjechać, wrócić kiedyś do kraju, bo na pewno każdy z Was wróci. No, jakaś tam część zostanie, może to nawet na emeryturze, ale większość z Was wróci do kraju i będziecie mieli wspaniałe wspomnienia. Tak jak ja wybrałem się na przykład ostatnio z moją rodziną i spełniłem swoje marzenie, które miałem od dziecka. Bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, moim ulubionym aktorem był Jean-Claude Van Damme, który w latach 80. i 90. robił furorę w filmach sensacyjnych ze swoim szpagatem na dwóch krzesełkach. Kto oglądał, to wie. Bardzo się zafascynowałem tym. Dzięki temu sam się nauczyłem troszeczkę tam no, różnych rzeczy. Szpagat też do dzisiaj, do dnia dzisiejszego, jak wiecie, tam parę filmików kiedyś wydałem. Jak wiecie, do dzisiaj umiem, do dzisiaj rozciągam się codziennie, gdzie właśnie dzięki niemu on był taką moją inspiracją i zawsze chciałem pojechać do miasta, gdzie on się urodził, gdzie przebywał i dorastał i sobie zrobić zdjęcie, jak nie z nim, to tak zrobić sobie zdjęcie przy jego pomniku. Jest właśnie w Brukseli jego pomnik, bo jak nie wiecie, to Jean-Claude Van Damme wywodzi się właśnie z Brukseli, to jest Belg.
który właśnie wyjechał do Stanów, żeby tam zrobić karierę i postawili mu pomnik. Jest kilka pomników, jeden jest w Brukseli, drugi jest w Amsterdamie, w Stanach Zjednoczonych też jakiś pomnik jest, ma kilka pomników na świecie. Dwa są właśnie, jeden w Holandii, drugi jest w Belgii. I słuchajcie, i zrobiłem sobie te zdjęcie i to jest coś, co po prostu marzyłem. Gdybym mieszkał w Polsce, nigdy bym tego nie zrobił, bo to jest jakiś 1500-2000 kilometrów od mojego miejsca zamieszkania w Polsce, więc raczej bym nie wsiadł w samochód, nie pojechał sobie, musiałbym sobie hotel wykupić, jakoś to sobie rozplanować. Owszem, można by było sobie taką wycieczkę zrobić, ale wiadomo, to by był większy koszt. Teraz z Holandii to jest, zależy gdzie mieszkacie w Holandii, ale między 130 a 200 kilometrów max do Brukseli, żeby sobie zobaczyć, więc w całości wykorzystaliśmy. Oczywiście inne atrakcje jeszcze były. Staramy się całą rodziną jeździć, zwiedzać tutaj Holandię czy Belgię. Niemców jeszcze tam nie wzięliśmy, ale wiem, że jest też dużo fajnych miejsc w Niemczech. Mam też znajomych, którzy właśnie zawsze jak co pomogą. O, na przykład tutaj kolega, z którym pracuję, Norbert. Norbercik, słuchaj, dzięki w ogóle za wszystko, za wszystkie podpowiedzi, gdzie tam można jechać, co zobaczyć, bo na przykład w Brukseli ostatnio byłem dzięki niemu i zobaczyłem sobie atomik, taki atom jest zrobiony, nawet nie wiedziałem, w 50 chyba 6 czy 8 roku powstało to, można sobie pojechać, jeżeli ktoś nie był, zapraszam serdecznie, polecam, <laughs> bo nie zapraszam, bo to nie, ja tam nie mieszkam, ale polecam. Puszczę, pokażę dla wszystkich moich wspierających. Parę zdjęć tam wrzucę, żebyście sobie zobaczyli. Kto nie wspiera, to nie zobaczy. <laughs> A może kiedyś zrobię po prostu filmik dla wszystkich. Na chwilę obecną co innego realizuję. Słuchajcie, zrobić sobie po prostu taki plan, że raz w miesiącu to naprawdę nie jest jakiś wyczyn, raz w miesiącu gdzieś sobie pojechać. Nawet w bliskie wkoło Was miejsca, w maksymalnie 50 km macie mnóstwo przepięknych miejsc. Polska też jest pięknym krajem, w Polsce też możecie pozwiedzać. Polska jest dużo piękniejsza niż tutaj te inne kraje. My mamy wszystko, mamy górę, morze i dużo pięknych, wspaniałych miejsc, zamki, nie zamki i też możecie zwiedzać, jeżeli nie jesteście za granicą, ale jeżeli jesteście, to też śmiało weźcie sobie w internet, mamy internet, w internecie poszukajcie sobie, co jest naprawdę warte do obejrzenia, gdzie można pojechać. Czasami mała rzecz, jak jakiś zabytkowy kościół, czy jakieś Na przykład malutkie, malutkie zoo. No różne rzeczy, naprawdę jest tego mnóstwo. Nie chce mi się teraz naprawdę wymyślać, co możecie zobaczyć. Tutaj mamy w Holandii delfinarium, jakieś mamy jakiś ogród botaniczny, gdzie piękne kwiaty są. Na przykład dalej co jest Safari Park w Eindhoven, też słyszałem, że jest bardzo fajnie. No, jest tego tyle, że naprawdę nie starczy wam życia. A jak przyjeżdżacie tutaj, no to słuchajcie, no to jeden weekend nie imprezujcie i pojedźcie sobie gdzieś, albo nawet lepiej, żebyście raz w miesiącu sobie tylko zaimprezowali, a nie raz w miesiącu nie imprezowali. Ja osobiście nie imprezuję w ogóle. Sztywniak jestem, co? Słuchajcie, nie, już jakoś z tego chyba wyrosłem, byłem młodszy, lubiałem imprezować, tak jak każdy. Oczywiście zawsze z głową, nigdy nie rozwalałem pieniędzy, Bóg wie ile, nigdy u mnie to nie wyglądało tak, że idę i biorę szampana za 500 zł czy coś takiego, bo ja mam pieniądze. Nie, słuchajcie, to jest głupota, nikomu nie zaimponujecie, a po prostu sępy tylko nad wami się zlecą, że zobaczą, że macie kasę i stawiacie i to i tamto. Na tym to nie polega. Naprawdę małymi pieniążkami. Starajcie się wypełniać swój czas i wykorzystajcie naprawdę w 100% to, że jesteście tu i teraz. Bo mówię, jak już wrócicie do kraju, to już w Holandii nie będziecie jeździć, nie będziecie tutaj oglądać. A warto, warto jest, to zostanie wam tutaj. A jak na starość będziecie mieli tą demencję starczą, jak to się mówi, gdzie się już zapomina, czy Alzheimera, to jeszcze wam zostaną zdjęcia. Zdjęcia, które będą wam przypominać fajne, piękne miejsca. Żyjemy troszeczkę kilkadziesiąt lat na tym świecie, więc naprawdę możecie sobie zbudować naprawdę piękną historię, piękne miejsca i naprawdę to jest to. To jest to, dlaczego żyjemy. Nie żeby siedzieć. Pieniądze są pieniędzmi, ale nie tylko po to, żeby siedzieć i przehuśtać wszystko na tym, żeby się bawić, bawić i bawić. Tak? Nie tylko praca, nie tylko imprezowanie, ale jeszcze można wiele zobaczyć. Myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Taki to był krótki filmik, a nie bardzo mi wyszedł. Jestem troszeczkę przygnębiony. Zmarł niedawno mój kolega, który siedział w Holandii też już wiele lat, ponad 10 lat. Też zarabiał dobre pieniądze, ale po prostu miał dużo problemów w życiu i właśnie ten holenderski luz, holenderskie taka wolność zniszczyła go, słuchajcie, alkohol, narkotyki i to wszystko doprowadziło do tego, że zmarł na zawał przed 40. W listopadzie miałby 40 lat.
Więc bardzo, bardzo młody. Mógł jeszcze żyć jeszcze spokojnie ze 30-40 lat jak nic, ale to jest najgorsze miejsce właśnie dla ludzi, którzy słabi są psychicznie, bo jeszcze trafisz na domek, w którym wciągają was koledzy, chodźcie tutaj, napijemy się, zapalimy lolka. To nie jest dobre. Słuchajcie, najlepiej uciekać z takiego miejsca. Ci ludzie wam w niczym nie pomogą. Jak przestaniecie imprezować z nimi, to już nie będziecie kolegami, koleżankami. Warto jest odciąć się od takich ludzi, znaleźć sobie ludzi normalnych. Owszem, tak jak powiedziałem, od czasu do czasu to wszystko wskazane, imprezowanie dla każdego jest. Ja nikomu nie zabraniam, ale jeżeli tacy ludzie widzą, że już nie chcecie z nimi imprezować, to wtedy naprawdę zobaczycie, czy to są naprawdę prawdziwi znajomi, koledzy, przyjaciele, czy to tylko osoby takie do imprezowania. Warto jest sobie znaleźć swój pokój gdzieś sam, od właśnie nie na tych firmowych, właśnie, bo nie ma się wtedy styczności, wtedy sobie wybieramy ludzi, jakich my chcemy w naszym otoczeniu, a nie jakich agencja nam dorzuci. Bo naprawdę napatrzyłem się na tych domkach wszystkich i oni mi w życiu nic nie wnieśli dobrego. Słuchajcie, gdybym mieszkał na tych domkach, nie wiem, czy byłoby to samo ze mną, co jest teraz. Czy miałbym ten kanał, w którym staram się wam pomagać, staram się wam doradzać. Czy miałbym wspaniałą rodzinę, którą teraz mam. Czy miałbym dom. Czy no wszystko, co było naprawdę. Czy tak jak teraz przestałbym, czy dalej bym, czy byłbym abstynentem, takim no, na pół abstynentem, bo tak jak mówiłem, czasami też się piwo napiję, drinka, to jest wszystko dla ludzi, ale no mówię, wszystko z umiarem. Robię to raz na parę miesięcy i czuję się bardzo dobrze z tym. Wolę sobie poświęcić czas z rodziną, pójść na rowery, na spacer, czy gdzieś pojechać, zamiast po prostu leczyć kaca. To nie jest nic dobrego. I mówię, no i dzięki temu, że nie mieszkam na tych firmowych kwaterach, nie jestem podatny na to otoczenie, bo nawet najsilniejszy w pewnym momencie się podda i mówi, a oni mnie traktują jak dziwoląga, pójdę z nimi, pokażę, że jestem super i oni mnie zaakceptują. Nie, nie, to nie jest dobre. Słuchajcie, a jak macie jakieś problemy, to śmiało zapraszam do wspierania mojego kanału. To jest niewielki koszt, 4,99, taka normalna opcja, ale 5,99 już macie opcję, w euro mówię, macie opcję, że możecie sobie ze mną prywatnie pisać. Jeżeli ktoś z Was ma dołka, szuka po prostu jakiegoś wsparcia, śmiało mogę od czasu do czasu nawet filmik dla Was taki motywacyjny nagrać, żebyście po prostu nie załamywali się, bo Holandia jest krajem depresyjnym i tutaj Często czuje się człowiek taki wyalienowany, taki stłamszony. Jeszcze jak ma się taką ekipę, która tylko by chciała balangować, a wy nie chcecie. Więc zapraszam Was wszystkich, dla wszystkich nowych tak samo. Subskrybujcie mój kanał, jeszcze więcej, więcej i więcej filmików w przyszłości. Ja dopiero się rozkręcam. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.